Cześć wszystkim! Oglądacie Viki Show. Wika, gdzie jesteś? Chodź tutaj. Cześć wszystkim! Oglądacie Viki Show. Dziś robimy Orangutan Challenge. Powiedziałaś to wszystko poprawnie? A, szybko!
Łap, opa!
Moje! Startujemy. O, możemy to wziąć nad morze.
<laughs>
Uuu. Raczej na Hawaje. Ja jestem na Hawajach, gdzie byli podróżnicy. Chcę znaleźć ich pieniądze. $100. To marzenie Wiki się spełnia. Najciekawszy projekt, patrzcie.
I tyle, nie trzeba nigdzie jechać.
Gdyby to było takie łatwe. Palmy mamy w domu.
Tak, no i?
O, można zagrać na gitarze. Mamy takiego orangutana, dobrze? I mamy takie owoce i małe zwierzątka. Zawieszamy naszego orangutana na lianie. <laughs> Potem trzeba rzucić kostką. Jest jakaś gwiazda, owoce i zwierzęta, aha. Rzucamy kostką. Na przykład wypada nietoperz.
Nietoperz.
Bierzemy i wieszamy go tutaj. Tak, tylko uwaga, wieszamy bardzo ostrożnie. Tak. Teraz trochę luzujemy. Dobra, oddychaj bardzo powoli. Celem gry jest to, aby orangutan nie odleciał podczas swojej tury. W przeciwnym razie przegrywasz.
I dziewczyny, mam dla was niespodziankę.
<gasps>
Przegrana odpada, a ta, która wygra, idzie do parku linowego.
Super! I będzie?
Jak prawdziwy orangutan.
I będzie tak zwisać?
Tak.
Mam nadzieję, że to nie będę ja. No dalej, ty. Mogę sobie to wyobrazić. Jakby, hej ludzie, wyciągnijcie mnie stąd. Rzuć kostką, ale rzuć ostrożnie.
Ananas.
Ananas. Ostrożnie, ten orangutan jest chyba zdenerwowany. A może skoczyć w każdej chwili? Na lianie? Nie, nie, na lianie tylko i wyłącznie orangutan może. A na ręce? Gdziekolwiek.
Gdziekolwiek chcesz.
Bardzo ostrożnie, powoli. Jeśli przegrasz, nie pójdziesz na linę. Spokojnie. Wszyscy cicho. Ja tam będę zamiast ciebie zwisać. <laughs>
Tada! Oj, na razie jest łatwo.
Jest. Dobra, teraz moja kolej. To samo.
Też ananas.
Ananas. Ostrożnie. Co to za owoc? Ten żółty jest większy i cięższy.
Jakiś egzotyczny.
Tak, są to banany. Powieszę je tutaj na nodze.
Tak.
Jest. Wika.
Wika?
To arbuz.
Jak to arbuz. Nawet nie wiem, co to zielone.
Cóż, to są jakieś egzotyczne owoce. To bomba. Wieszaj ostrożnie.
O!
No dobra, całkiem fajnie to wygląda. Gwiazdka, mam gwiazdkę. To oznacza, że omijam turę.
Nietoperz ciężki.
Udało się. Wika, dalej moja kolej. O nie.
Egzotyczny owoc.
Cudny owoc, ale jest ciężki. Nie wiem, gdzie go powiesić. Jest, wisi! O nie. Jej! Jaszczurka jest najlepsza. Tak.
Trzęsie się.
Gdzie? Na nodze, na udzie.
Na udzie.
Tutaj? Tak.
Spróbuj.
Uuu. Arbuz.
Ostrożnie.
Ihihi. Na razie wszystko jest stabilnie. Mogę na to nie patrzeć? Arbuz, proszę, przestań się trząść. Boję się. Tak.
Tak, Wika, twoja kolej.
Zmiana kolejki.
Zmiana.
Cóż, nawet nie wiem. Nie topesz. O nie, nie patrzę.
Nie ma gdzie go powiesić.
O tutaj? Jak chcesz. Co jeśli spadnie? Zrobione. Chciałabym wylosować jaszczurkę. Nie ma żadnej.
O, a myślałem, że jest.
To był nietoperz. Dalej, dalej jeszcze. Cudny owoc.
Teraz chyba będzie mocna porażka.
Tak. Dalej spróbuj.
Nie ma gdzie tego powiesić. Opa, mamo.
Opa, mamo. Zrobiłaś to tak szybko.
Jej, jaszczurka.
Jaszczurka. Mamy ostatnią jaszczurkę i dziwny owoc. Nie patrzę? Boisz się? Tak. <laughs> Tak jest. Zostały nam tylko 4 owoce.
Chcesz na zmianę?
Dalej, Wika. Ty, ja, ty, ja. Tak, na zmianę oczywiście.
Okej. O! A może gdzieś utknął w ogóle?
Nie wiem, to dziwne. Tak, czekaj. Mamo, powiedz mi, czy powinnam patrzeć na ten moment.
Jak chcesz.
No patrz, patrz. Fajnie.
A, udało się!
Dobra, to nie było aż takie straszne.
<laughs>
Nawet się cieszę, że nie będę musiała wisieć na linii jak orangutan.
Wika, dobrze, gratulacje. Idziemy do parku linowego.
Ekstra! Tak! Ludzie, dotarliśmy do parku linowego. Właściwie to nigdy tutaj nie byłam i jestem gotowa przejść przez wszystkie przeszkody, ale nie wejdę na samą górę. Pokaż kamerą. Tam jest tak wysoko, tam na drzewach, na samym czubku.
Tak, to tam wysoko.
W sumie, o Boże, ile latających dzieci! Jak Tarzan! Są określone stopnie trudności i teraz zdecydujemy, na który pójdzie Wika.
Hm?
Co? Może najpierw na ten mały żółty, potem następny, ale do tamtego nie dojdę.
Zaraz nam powiedzą i zobaczymy, czy w ogóle cię wpuszczą. Wszystko według wzrostu, Wika.
A, no dobra, chodźmy.
Idziemy?
Trochę się boję.
Teraz znowu będę miała motyle w brzuchu. Nienawidzę tego. Nie znoszę. Wejdę o tam, na przykład o tutaj, popatrzę w dół i będzie tak z moimi oczami. Ostrożnie.
Ups, prawie wpadłem. <laughs> Byłaś już wcześniej?
Tak?
Pierwszy raz, tak? Byłaś w innych parkach linowych?
Nie.
Jeden karabinczyk musi zawsze być przymocowany.
Tak. Nie.
Wika, patrz, co tu jest napisane.
Co?
Żółta, wysokość 100 centymetrów.
Ja mogę, mam nieco ponad 1,20 m. Wchodź.
Powodzenia, Wika.
Dzięki. Czemu to jest takie niestabilne? Dlaczego nie można było tego normalnie wybudować? Czemu potrzebna jest lina? Taka lina? I czemu te deski są takie cienkie? Tak.
Tak, zapnij karabinczyk do czerwonej. Dobra robota.
Wolałabym robić parkour w Minecrafcie. Czemu kłody? Nie, nie pójdę dalej. Stop, stop. Możemy to zatrzymać? Tato, możesz to przerwać?
<laughs>
Tato, proszę, błagam. Czemu to się trzęsie? No dalej. Aj!
Czy idziesz na trudną ścieżkę?
Zobaczymy, w jakim będę nastroju, kiedy zejdę na ziemię. Tato, tato! Znowu tato. Mamo! Spokojnie, nie patrz w dół.
Najtrudniejsza ścieżka jeszcze przed tobą. Może.
Najważniejsze to nie patrzeć w dół.
A może trudniejsze.
Nie patrz w dół. Ludzie idą spokojnie, a ja się trzęsę. Jest dobrze. Idę. Nie patrzę na przeszkody, które są jeszcze trudniejsze.
Dobrze ci idzie.
Tak, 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 tak. Spadnę. Muszę zwolnić. Teraz pewnie będę wrzeszczeć na cały park.
<laughs> Jest tu wiele takich osób jak ty.
Nie powinnam przed tym jeść, tato. Jak w pierwszej klasie, kiedy była pierwsza lekcja matmy. Po prostu horror.
Jak to mówiłaś, że kolana ci się trzęsą? Przypomnij mi.
Tutaj trzęsą się. Wtedy, kiedy idę do tablicy, Kiedy idę do odpowiedzi na matematyce. I udaję, że piszę i myślę sobie, dlaczego? Dlaczego? Przypominam sobie szczęśliwe chwile. Potem wstaję i idę. Stoję tak śmiało. Co napisać? Powiedz mi, co mam napisać?
I co, twoje kolana trzęsą się jak?
Wtedy pewnie wszyscy widzą, że one się trzęsą. No mam na myśli, że moi koledzy z klasy widzą. Dobra, spokojnie, mijamy, to tylko siatka. Najważniejsze, aby szybko to zdać, kiedy wszystko minie. Mamo, jeśli utknę, ratuj mnie.
Myślę, że jeszcze nie było tu takiej potrzeby. Wszyscy przeszli ten tor.
A ja myślę, że trzeba było.
Ale na końcu jest bungee.
Nienawidzę tych bungee. Wolałabym skakać na trampolinie. Wiesz, jak takie koniki polne. O, to bungee jest wysoko. Chciałam też. Tato, ostrożnie, mogę zepsuć kamerę.
Wika!
Co?
Jesteś wysoko!
Jestem! Jacyś rodzice tam krzyczą. Jej, nogi mi się trzęsą. Aj, spokój.
Tylko trochę w lewo, Wika.
A, najgorsza przeszkoda. Usiądź i baw się dobrze.
Trzymaj nogi prosto.
Uuu! Jestem na ziemi i nic pod moimi stopami się nie trzęsie.
No i co, podobało ci się?
Tak. Co ci się podobało najbardziej? Koniec? Tak, nie jest źle, fajna zabawa, ale... Ale? Twoje włosy są całe... O! Gotowa na wyższy tor?
Na ten trudniejszy, czy innym razem?
Masz jeszcze trochę siły? Czy nogi ci się trzęsą?
Nie, nie trzęsą się.
<laughs> Pójdę dla was. Chodźmy.